Serdecznie witamy w Galerii po 111 schodach na wernisażu wystawy Stanisława Bałdygi. Witamy.
Jeszcze raz w imieniu Państwa i swoim chcę powitać Stasia Bałdygę. Młodzi ludzie, nauczyciele, wiele zawdzięczamy Stasiowi w edukacji artystycznej przez wiele, wiele lat. Za to serdecznie dziękuję i myślę, że dzisiejsza wystawa będzie początkiem do następnych. Witam Cię, Stasiu. Proszę Państwa, cenimy sobie bardzo tą stronę organizacyjną, z której Stasia, której wielokrotnie korzystaliśmy, ale o twórczości powiedzieć nie potrafię. Pani Dorota Seweryn przybliży Państwu twórczość Stanisława Bałdygi.
Dzień dobry. No właściwie o twórczości można by było mówić cały dzień Stanisława Bałdygi, więc dlatego powiem krótko i właściwie sięgając do takiej istoty i materii grafiki Stanisława Bałdygi. No też tutaj trzeba powiedzieć, może bardzo banalnie, ale zacząć od tego, że Lublin jest taką mekką grafików i to zawsze był. I no, Stanisław Bałdyga należy do tej czołówki grafików lubelskich, ale ci graficy to jest czołówka grafików polskich tak naprawdę. Tu na tej wystawie mamy ostatnie prace. Artysta, który wypracował pewną osobowość taką twórczą, poprzez tę osobowość twórczą go rozpoznajemy. Ale też chciałabym powiedzieć, że przede wszystkim każde dzieło sztuki jest nośnikiem pewnych idei, myśli, jak to mówi się w metafizyce. Dlaczego się odnoszę do metafizyki? No tu mamy w tytule Metafizyka Ziemi, ale jest to świetne określenie sztuki Stanisława Bałdygi, ponieważ metafizyka, czyli docieranie do istoty, docieranie do tego wnętrza, które buduje rzeczywistość, które buduje byt. I w pracach dostrzegamy właściwie nie takie przybliżenie rzeczywistości powierzchowne, ale dotarcie do pewnej natury rzeczy. Wielokrotnie pojawia się takie stwierdzenie w kontekście sztuki artysty, że czerpie z natury. Ja tu oczywiście każdy obserwuje naturę, ale w tej naturze tkwią pewne mechanizmy bardzo ważne, które budują całą strukturę świata i kosmosu i Ziemi i człowieka. I to jest niezwykle istotne tu w sztuce artysty. To, że artysta sięga do tej istoty, do tych mechanizmów, które budują naturę. Tymi mechanizmami jest pewien ład, porządek, harmonia, pewna struktura wewnętrzna. I mamy też elementy, które wyjęte są z tej natury, które stają się rzeczywistością samą w sobie, które jakby tworzą rzeczywistość samą w sobie i ten przedmiot, choćby nawet taki, tu mamy pomost, który widzimy czasami nad jeziorem, on zostaje wyodrębniony w przestrzeni pracy, skontrastowany i on jest już przedmiotem samym w sobie, który przekazuje nam pewne idee, ideę właśnie harmonii, ładu, nieskończoności, multiplikacji. To są wszystkie te pojęcia, które naszą rzeczywistość budują, ale też pewne załamania rzeczywistości, które są też naturalne dla naszego świata, pewne takie niepokoje, które są wprowadzone w nasz świat i to wszystko widzimy w pracach artysty. Bardzo ważna jest struktura. No, są to sztuki wizualne. Zresztą nasza rzeczywistość i jest zbudowana z formy, ze struktur. I to jest też niezwykle istotne. Te struktury, które tutaj oglądamy, grają też pewną formą. Zresztą te połączenia, kontrasty. Kiedyś artysta stwierdził, że jego prace zawierają w sobie kolor. I widzimy te przejścia delikatne, szarości, świetlistość. To jest niezwykle, nie powinnam powiedzieć malarskie, ale no, coś w tym jest, że jest to pewna forma i to sztuka jest na pewno zawsze wizualna. Więc widzimy te kontrasty, widzimy pewne zderzenia. Mamy pracę, która jest początkiem nowego cyklu, to jest niezwykle ważne, ona leży tam na podłodze, która znowu pokazuje nam, gdzieś wprowadza element człowieka, bo zawsze w tej strukturze świata i natury ten element człowieka jest poprzez buty. To jest trochę takie, może odsyła nas do trochę Van Gogha, do tego Derrida, który mówi, że poprzez buty, poprzez przedmiot, przedmiot sam w sobie istnieje, funkcjonuje, ten przedmiot jeszcze jest transparentny i on mówi więcej. Taki przedmiot mówi o człowieku, jest dodatkowym przesłaniem. Także tu I w te struktury jest także wpisany człowiek. Także mamy też odniesienia do takiej rzeczywistości naszej, czyli smog. Tak? To jest rzeczywistość, to jest obserwacja świata i zapisanie w sposób w postaci znaku. To jest kolejna cecha niezwykle istotna dla grafiki, czyli znak, przełożenie rzeczywistości w znak i w taki znak, który jest bardzo niezwykle wymowny, skrót, jest pewną poezją rzeczywistości. To jest trochę przełożenie, grafika jest pewną poezją, to znaczy to jest operowanie tak jak w poezji, jest operowanie takim syntezą słowa, tak jak grafika jest operowaniem jakby znakiem, takim bardzo dużym skrótem. Ja życzę, żeby dalej kolejne cykle powstawały i wszystkiego dobrego. Także bardzo, bardzo dziękuję.
Bardzo, bardzo dziękuję. Ja chciałem, właściwie Dorotka powiedziała właściwie dużo więcej niż ja bym powiedział. Teraz chcę podziękować. Chcę podziękować władzom miejskim za to, że i w komisji, że dostałem to stypendium i jest to właściwie efekt. Moja praca jest efektem tego stypendium, ponieważ no, w dzisiejszych czasach materiały bardzo drogo kosztują, dużo kosztują i to jest, także bardzo dziękuję władzom miasta. Bardzo dziękuję moim przyjaciołom, którzy pisali, bo żeby dostać stypendium, trzeba mieć opinię i tutaj chciałem podziękować Józiowi Krzyżanowskiemu, którego chyba nie ma. Jest, dziękuję bardzo. Grzesiowi Mazurkowi i Leszkowi Lameńskiemu, którego nie ma, który miał być, ale zadzwonił, że nie może. Także bardzo dziękuję im. Bardzo dziękuję Domowi Kultury, znaczy dyrekcji Domu Kultury i dziękuję Ci bardzo i Benonowi, i wszystkim pracownikom. Zawsze tu przychodzę prawie jak do domu. Bardzo się dobrze czuję, a kiedyś tu robiliśmy wspólnie tak zwaną Małą Akademię, czyli budowaliśmy, robiliśmy co miesiąc wystawę, gdzie przychodziła młodzież szkół średnich, gdzie to było wszystko.
Budowaliśmy.
Także to już jest historia.